Witam. Jestem w lesie. 19 czerwca. Dzisiaj ma być bardzo upalny dzień. Podobno jest przed 9 rano, więc w lesie jeszcze jest bardzo fajnie, chłodniutko. <clears throat> Później lepiej się nie wychylać, chyba że ci, co się lubią smażyć. Ja się nie mogę smażyć. Nie lubię i nie mogę. Chciałem dzisiaj powiedzieć o kiszeniu kapusty, ogórków, jakichkolwiek innych warzyw czy owoców. I to, co powiem, ja to wszystko <clears throat> w większości wypraktykowałem na sobie, że to nie jest, że to mam skądś z powietrza czy tam od innych, tylko po prostu to, co na sobie wypróbowałem. Najlepszy czas do kiszenia, <clears throat> żeby złapać te dobre bakterie, co kiszą, to jest właśnie ten okres, jak się zaczynają ogórki w polu, nie w folii, tylko w polu. I <clears throat> później tak do 1 listopada, to znaczy do ostatniego października kapusta. To jest najlepszy czas do kiszenia, a przede wszystkim moim zdaniem do złapania tych dobrych bakterii, żeby kiszonka była smaczna, no i żeby dobrze fermentowała. To jest moim zdaniem. <clears throat> No i jeżeli chodzi o kiszenie, no to ogórki kiszę na litr wody płaska łyżka soli, nie kopiata, tylko płaska łyżka soli na litr wody. Woda najlepiej przygotowana, żeby nie była chlorowana. Znaczy źle, może być chlorowana, ale ma być przygotowana. Więc <clears throat> i dodajemy jakieś tam do tego przyprawy, to znaczy jak do ogórków, no to ja daję koper, chrzan, czosnek. I ogórki nabierają smak kiszenia i tych przypraw. A do kapusty kiszonej ja daję na każdy kilogram 20 gram soli. Na każdy kilogram kapusty daję 20 gram soli.
<clears throat> No i tak jak się to robi, tylko że ja lubię kapustę grubo ciachaną, to znaczy ręcznie ciachaną. I ona jest taka wtedy chrupiąca, nie jest taka wyciśnięta. Nieraz zdarzy mi się tak, że ja muszę nawet jeszcze domieszać solanki do kapusty, bo nie mam na tyle tego płynu, bo ja jej nie wciskam tak mocno na chama, że ta woda wypływa. No i najważniejsze, jeżeli już złapiemy te nasze dobre bakterie, to ich nie wyrzucamy. Przechowywać można je w lodówce, można w zimnym, w chłodnej piwnicy, że zlewamy do butelek, tylko zlewamy pod samą zakrętkę, tak na full, że jak to się mówi, jak to tam jeszcze gdzieś zafermentuje, to tlenu tam w ogóle nie będzie, tylko po prostu sam dwutlenek węgla, nie? To jest moim zdaniem najważniejsze. No i wtedy kapustę kiszoną możemy ukisić nawet w styczniu. Czy tak jak ja teraz kisiłem, ja jeszcze teraz w czerwcu tą starą kapustę kisiłem. W styczniu kisiłem, w czerwcu kisiłem i zalewałem, ale wodą z ogórków kiszonych, nie z kapusty. W zeszłym roku robiłem, że z kapusty zalewałem. I ona się bardzo fajnie kisi. Młodą kapustę próbowałem kisić, ale ona ma już troszkę inny smak. Ona nie jest dla mnie, pod mój smak, nie jest taka smaczna. Bo tak samo z tymi innymi warzywami. Każdy powinien sam spróbować, co mu smakuje i co kiszonego, bo kiszą i pomidory, i jabłka, i cytryny, i kalafiory, wiele rzeczy. <clears throat> A ja stwierdzam, że trzeba spróbować samemu to ukisić i zobaczyć, czy mi to będzie smakować. Bo niestety nie wszystko smakuje naszemu podniebieniu. Więc właśnie z tym kiszeniem, że no ja kiszę jeszcze kalafior, bo kalafior mi też smakuje kiszony. Powiem młodą kapustę, ale troszkę później kiszę, tylko że zalewam tą kapustę wodą z ogórków małosolnych. I ona po 2-3 dniach to już jest sałatka, że do obiadu można normalnie zjeść. No, co jeszcze takiego na temat tego kiszenia? No, jak przechowywać? Ja przechowuję w miarę w chłodnej piwnicy kapustę czy ogórki. No, można tak kisić, żeby było na bieżąco, żeby zjadać w miarę szybko, ale kapustę kiszoną, czy tam jakieś takie o kalafior twarde, to można naładować do słoika Tak z górką, tak jak tą wodę, ten płyn, tą z kiszenia, z górką, żeby po prostu jeżeli coś tam już bulknie, to żeby tlenu nie zostało i ona wtedy nie spleśnieje i w miarę dobrze się trzyma, tylko że musi być w miarę chłodnym pomieszczeniu, no w lodówce też może być. <clears throat> Żeby była zalana płynem i albo uciśnięta na tyle, że nie ma tam tlenu. Nie wiem, czy słychać, ale ptaszki tak fajnie śpiewają. Trochę komary gryzą, bo gryzą trochę komary, ale tak fajnie ptaszki śpiewają. No na dzisiaj to już by był koniec. Dziękuję. Kto mnie wysłuchał, to dziękuję. Do widzenia.